Rybak oblewa się zimnym potem, gdy linie wysokiego napięcia wpadają do wody. W tej krytycznej chwili zachowuje niezwykły spokój i szybko wzywa pomoc. Jednak sytuacja jest niezwykle niebezpieczna. Prąd przepływa przez wodę, co zmusza go do pozostania na miejscu. Zespół ratunkowy otrzymuje wezwanie i spieszy na miejsce. Po przybyciu stwierdzają, że sytuacja jest bardziej skomplikowana, niż się spodziewali. Ziemia jest naelektryzowana, więc członkowie zespołu ostrożnie trzymają się na dystans. Jeden z ratowników zakłada buty izolujące od prądu i ostrożnie rusza do przodu małymi, dokładnymi krokami. Najpierw sprawdza pojazd. Następnie radzi rybakowi, aby nie ruszał się ani nie wchodził do wody, ale pozostał na kajaku dla bezpieczeństwa. Po dokładnej ocenie ratownik zgłasza numer słupa linii energetycznej swojemu kapitanowi, który natychmiast kontaktuje się ze stacją energetyczną, aby odcięła prąd. Jednak z powodu awarii sprzętu nie można od razu wyłączyć zasilania. Z zagrożeniem życia postanawiają kontynuować akcję ratunkową przy wciąż włączonym prądzie. Ratownik trzyma się z dala od naelektryzowanego obszaru i instruuje rybaka, aby użył swojej wędki do zarzucenia linki na drugą stronę, a następnie przeciągnął kajak na brzeg za pomocą żyłki wędkarskiej. Niespodziewanie, kierowany instynktem przetrwania, rybak ucieka, gdy tylko dotrze na ląd. Kapitan woła za nim, instruując go, aby ewakuował się małymi, ostrożnymi krokami. Dlaczego? Jeśli wiesz, zostaw komentarz poniżej.